Województwo łódzkie wspiera szkoły rolnicze. W Zespole Szkół Centrum Kształcenia Rolniczego w Mieczysławowie podpisano umowę na dofinansowanie nowoczesnej edukacji rolniczej. Rolnictwo to dziedzina aktywności zawodowej, która wymaga ciągłego szkolenia się i uzupełniania wiedzy fachowej. Działanie w środowisku ciągle zmieniającym się i charakteryzującym się dużą dozą niepewności wymaga od rolników znacznej elastyczności i dostosowywania się do rzeczywistości. Szkoły rolnicze wychodzą naprzeciw tym potrzebom, a województwo łódzkie wspiera je w rozwoju. Podpisano umowę o dofinansowanie z Europejskiego Funduszu Społecznego o wartości siedmiuset pięciu tysięcy złotych. Do kogo skierowany jest projekt?
Projekt skierowany jest do uczniów naszej szkoły. Dotyczy to uczniów kształcących się w dwóch zawodach, to jest w zawodzie technik mechanizacji rolnictwa i agrotroniki oraz technik architektury krajobrazu. Projekt skierowany jest również na potrzeby zdobywania dodatkowych kwalifikacji przez nauczycieli naszej szkoły.
Na jakie zadania zostanie spożytkowane dofinansowanie?
To dofinansowanie będzie wykorzystane na zakup wózka widłowego, który będzie służył do przeprowadzania kursów nauki jazdy czy obsługi wózków widłowych. Zakupione zostanie z projektu również komputery, które będą służyły do przeprowadzenia kursów małej księgowości niezbędnej do prowadzenia działalności rolniczej. W ramach projektu zrealizowane będą staże u pracodawców dla uczniów naszej szkoły. Będą również przeprowadzane zajęcia dodatkowe podnoszące umiejętności i wiadomości z matematyki i z języka angielskiego oraz kursy doskonalące, na przykład kurs spawania metodą M I G, kurs obsługi pilarek, no i wiele innych jeszcze.
Podpisana umowa jest efektem realizacji jednego z sześćdziesięciu jeden pozytywnie ocenianych projektów w ramach programu Edukacja, Kwalifikacje, Umiejętności w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Łódzkiego na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. Ile szkół w województwie łódzkim dostało podobne dofinansowanie?
Na tą chwilę w tym projekcie otrzymało sześćdziesiąt jeden szkół w naszym całym województwie i cieszymy się, że właśnie szkoły składają podania, składają wnioski, przystępują do konkursów i pozyskują środki z myślą o przyszłym pokoleniu Polaków, o uczniach właśnie, żeby byli dobrze wyedukowani, żeby byli dobrze wykształceni, żeby mogli później swobodnie znaleźć pracę na rynku.